Cześć wszystkim, w tym programie chciałbym przedstawić Państwu wyjątkową Toyotę RAV4. Zapytacie, dlaczego jest taka wyjątkowa? Już spieszę Wam z odpowiedzią. Auto zostało w pełni przystosowane do amatorskiego offroadu. No i zaskakuje swoimi możliwościami, co za chwilę zobaczycie właśnie na filmie. No dobra, i teraz opowiem Wam troszeczkę o specyfikacji tej Rafki. Zacznę od samego początku. Auto zostało sprowadzone z Niemiec w stanie praktycznie wzorowym. Pojazd miał tylko jednego właściciela w Niemczech i pierwsze, co na dzień dobry zostało zrobione, no to oczywiście serwis, czyli zostały wymienione płyny, filtry, oleje, rozrząd oraz zostały zrobione tylnie wahacze poprzeczne. I pierwszą poważną modyfikacją były nowe, szersze felgi. Standardowo Rawka ma ET na plusie, więc zastosowanie ET minusowego spowodowało, że koła wysunęły się poza obrys auta. Następną modyfikacją właśnie były te oto opony. Są to opony regenerowane, nadlewane, które często są krytykowane, ale w terenie radzą sobie dobrze. Na asfalcie nie gwarantują dużego komfortu, także gdyby ktoś chciał pokonywać dłuższe dystanse po asfalcie, to powinien pomyśleć o droższym modelu opony. Następnie podniesiono zawieszenie, montując zestaw lift. Zamontowano również wyciągarkę z bardzo dużym zapasem mocy. I ostatnim elementem układanki właśnie był taki panel LED bar, który ma moc 420 W.
Ok, ale auto jak każde inne ma również swoje wady, no i niestety słabym punktem Rawki są tylne wahacze. Podczas jednej z jazd pęknięciu uległ tylny lewy wahacz wzdłużny i jest to element obecnie niedostępny. No i odradzam również spawanie tych elementów, ponieważ wykonane są one z żeliwa i wahacze podlegają bardzo dużym obciążeniom i spawanie może spowodować kolejne niekontrolowane pęknięcie. W naszym przypadku udało się zakupić na rynku niemieckim komplet wahaczy używanych w stanie idealnym. Ok, podsumowując, ten film miał pokazać Wam, że tak naprawdę niewielkim kosztem, no w granicach 30-35 tysięcy, możemy sobie zrobić bardzo fajną terenówkę, która świetnie sobie radzi właśnie w terenie. No jak widzieliście, mimo że opony gdzieś tam nie są najwyższej jakości, nie są one najdroższe, no to widzieliście, że radzą sobie one wyśmienicie.